Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom.pl. Dziś testuję Dreame H11 Max i Dreame H11. Pokażę różnicę między tymi dwoma odkurzaczami, poza oczywiście różnicą cenową. Są to odkurzacze myjące podłogę, więc coś zupełnie innego niż do tej pory zazwyczaj pokazywałem. Na razie wyjąłem rączkę. Takie coś z czymś takim. Ładowarkę. Instrukcję, w tym po polsku. Coś tu jeszcze miałem. A! No i filtr. Jakiś. Patrzymy, co tam dalej jest w opakowaniu. Tu mamy stację Dreame. U góry mamy zbiornik na wodę, tutaj napełniamy. Zbiornik na wodę brudną, tutaj jest filtr. Otwieramy ten zbiornik. Jak go otworzymy, to po prostu tutaj to wylewamy. Wkładamy go z powrotem. Wszystko musimy pod kątem włożyć. Boki dwa na bok. Wyjmujemy szczotkę obrotową. Bardzo łatwo ją włożyć. I zakładamy. No a z dołu to wygląda tak. Ok, teraz czas otworzyć Dreame H11 wersję Max. Jak widzicie, opakowanie jest czarne, czyli tak samo jak mamy w odkurzaczach pionowych tej firmy. Czarne znaczy lepsze i mocniejsze. No, widzę, że system jest podobny. Tutaj mamy instrukcję. I mamy tutaj też dodatkowy filtr. Tutaj mamy coś więcej niż w tamtym. Tu mamy z nożykiem aż. O, tamta wersja też ma taki nożyk. Czyli do czyszczenia. I dodatkowo mamy tutaj dwa elementy. Oczywiście tą stację, na ten akcesoria i z tego co wiem dodatkową szczotkę, czyli szczotka tu, to tu. Wyjęliśmy sobie pojemnik na wodę, podnosimy sobie tutaj ten motyw i nalewamy wody czystej do zbiornika.
Ładowarka jest z tej strony. Tutaj mamy też akcesoria.
Start charging.
Jak wiecie, czarne jest lepsze i tak też jest w przypadku Dreame. Ten po lewej stronie ma wykrywanie bałaganu, jak to określają, czyli zwiększanie mocy w zależności od brudu. Ma większą moc 200 W, no i oczywiście czas pracy 36 minut. Silnik tutaj jest zastosowany bezszczotkowy. W tym białym nie mamy wykrywania automatycznego. Tryb automatyczny po prostu w nim nie istnieje. Moc 170 W, czyli 30 W mniej. Czas pracy 30 minut, czyli 6 minut krócej. Silnik w tym modelu jest szczotkowy. I tak naprawdę są główne różnice pomiędzy tymi modelami, poza oczywiście ceną. Najlepsze ceny na ten odkurzacz i gdzie go w ogóle kupić w tej chwili znajdziecie na blogu w dziale promocje. Tam zbieram cały czas najlepsze okazje na tego typu modele. Warto odwiedzić, warto zobaczyć, co tam mam, a jeżeli zależy Wam na kupnie konkretnego modelu, to włączyć obserwowanie. W momencie, kiedy cena spadnie, Wy od razu dostaniecie powiadomienie o tej akcji.
Auto mode. Water absorption mode. Powering off. Powered off. Please place your vacuum on the base for self-cleaning.
Przejechałem tylko raz, żeby była jasność, więc na pewno będzie tutaj jeszcze olej, bo nie ma możliwości, w tym musi tutaj być olej. Zobaczcie. Po przejechaniu raz. Dla mnie to jest nieprawdopodobne. Ale kawką czuć. No i wszystko musi być w tym zbiorniku. Zresztą, zobaczmy. Mamy buraczki, mamy kawkę. Tutaj mamy przycisk samoczyszczenia.
Start self-cleaning. Roller brush cleaning.
I zobaczcie, tutaj to się obraca. I ta woda stąd będzie nam... To jest mokre. Automatycznie ta szczotka jest moczona tą wodą i po prostu jest to myte w tej chwili. W tej chwili wciągana jest woda.
Self-cleaning completed. Please clean the dirty water tank.
No i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo tego typu testów znajdziecie na pewno jeszcze więcej. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda stacja. Tutaj są złącza ładowania i akcesoria. A tak wygląda proces ładowania i jeżeli mamy zbiornik pusty, dwa przyciski z przodu, jeden włącznik i przełącznik trybów.
High volume. Voice prompt off. Voice prompt on. Low volume.
No i czas na podsumowanie tych odkurzaczy. Niby nazywa się dry and wet, czyli suchy z mokrym. A wychodzi na to, że jak jest na sucho, to wyskakuje błąd, że zbiornik jest pusty na wodę, więc troszkę to się kłóci. Zastanawiam się, o co tutaj dokładnie chodziło, więc miejcie świadomość, że ja nie byłem w stanie umyć po prostu na sucho. W sensie nie byłem w stanie odkurzyć normalnego dywanu. Nadaje się on świetnie do podłóg i rzeczywiście no, wypolerował mi to i teraz mówimy o czymś, co tylko i wyłącznie wodą robiłem. Jak widzieliście, korytarz też świetnie oczyścił. I teraz tak, użytkowo. Mamy tutaj tryb auto, który nam moc dostosowuje do tego, co robimy, a tutaj mamy tryb albo eco, albo max. No i teraz musimy się zastanowić, co dla nas jest ważniejszego. Pamiętajcie, tutaj mamy silnik bezszczotkowy, tutaj mamy szczotkowy, w związku z tym wytrzymałość tego silnika jest zdecydowanie lepsza. Po prostu te szczotki, które obracają silnik elektryczny, nie będą nam się zużywały. W związku z tym teoretycznie i praktycznie też tak zazwyczaj jest, że bezszczotkowy silnik jest po prostu prawie niezniszczalny. Jeżeli czegoś tam nie uszkodzimy fizycznie, to nic po prostu się z nim nie stanie. Ma większą moc, ma tryb auto, działa trochę dłużej na baterii, ma dwie te akcesoria, w sensie ma dwie <laughs> szczotki obrotowe. No i to tyle, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Komu polecam tego typu odkurzacz? Temu, kto ma podłogi. Dużo podłóg i rzeczywiście potrzebuje je odkurzyć. Właśnie, ja cały czas mówię odkurzyć. Ten, kto potrzebuje ich umyć. Ten, kto potrzebuje umyć podłogę tego typu odkurzaczem, czyli na przykład robił to wcześniej ręcznie, odczuje ogromną różnicę. To, jak sprzątał, widzieliście ten syf, który ja mam na korytarzu. Mamy w tej chwili termomodernizację budynku, w związku z tym tego się tyle nosi na nasz korytarz, że to jest po prostu masakra. Czasami przychodzimy do mieszkania i po prostu buty mamy białe, tylko przejść korytarzem. Mamy szóste piętro, wsiadamy do windy, wjeżdżamy i to już wystarczy, żeby mieć całe buty, całe podeszwy białe. W związku z tym, jak wchodzimy do mieszkania, cały dywan też jest biały.
I ten odkurzacz bez najmniejszego problemu sobie po prostu z tym poradził. Użytkowo ta moc 30 watów, nie odczujecie tego. W związku z tym zastanówcie się, co po prostu potrzebujecie. I jeżeli potrzebujecie rzeczywiście odkurzacza, który będzie na mokro Wam mył podłogi, bo jeszcze raz to powiem, mył, a nie odkurzał, w związku z tym, że nie jesteśmy w stanie odkurzyć tutaj dywanu, będzie na mokro odkurzał. Tego typu rozwiązanie jest naprawdę genialne. Ja testowałem też jeszcze Dreamego, też warto, żebyście zobaczyli sobie ten model na YouTubie, jest tam cały filmik, ponieważ bardzo mocno się różnią. Mimo że Dreame i Dreame są markami zależnymi od Xiaomi, tak, to jest ten jeden cały ekosystem, to mamy tutaj ogromne różnice. Fajnie, że tutaj są te komunikaty głosowe, wyświetlacz, że jest u góry, to wszystko widać, bardzo fajnie to wygląda. No i nie ukrywajmy, te odkurzacze wyglądają naprawdę bardzo, bardzo ładnie. One są po prostu ładne. Ten biały pasuje akurat tutaj do nas do mebli, ten jest taki bardziej luksusowy, taki pro, prawda? Wersja Max. Tak samo mamy wersję tych elektrycznych odkurzaczy, w sensie samojezdnych. Mamy Dreama D9 i Dreama D9 Max, który po prostu też właśnie ma tego typu kolor, a D9 ten podstawowy ma ten. I w użytkowym tak samo, nie ma prawie różnicy. W związku z tym musicie się zastanowić, co po prostu jest Wam potrzebne. Czy ta moc trochę większa będzie na tyle dla Was zauważalna, czy też nie.
Dzięki za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!